Witajcie drodzy Tarkovczanie. W tym filmie chciałem Wam zaprezentować główne zmiany w mapie Interchange dla patchu zero dwanaście kropka cztery. Mianowicie pierwsze co, to aby otworzyć Kibę, musicie aktywować przełącznik prądu w stacji zasilania Power Station. Są dodane również trzy wyjścia. Jak z nich korzystać? Zapraszam. Pierwsze nowe wyjście, które jest dostępne dla wszystkich frakcji, jest to wyjście o nazwie Hole in a Fence. Znajduje się ono zaraz obok wyjścia Emercomu. Drugie wyjście niestety jest dostępne tylko dla P M C, którzy mają z sobą zaprzyjaźnionego skawa. Jak sami się domyślacie, będzie dość trudno do zrealizowania. Wyjście to znajduje się pod kontenerem na autostradzie. Trzecie wyjście jest dość złożone. Trzeba mieć kartę S R jedenaście. Po pierwsze trzeba włączyć zasilanie na Power Station, dzięki któremu będziemy mogli zarówno wejść do Kiby, jak i dostać się do ukrytego czytnika kart znajdującego się w toalecie Burger Spot. Burger Spot znajdzie się na drugim piętrze Interchange'a. Na lewo od kas znajdziecie ukrytą toaletę, a za pisuarem będziecie mogli znaleźć czytnik kart. Po aktywowaniu karty otworzą się drzwi do Safe Roomu. Safe Room natomiast znajduje się w podziemiach, w parkingu. Możecie tam dobiec przez dziurę w podłodze koło Kiby i aby to wyjście aktywować, trzeba za sobą zamknąć drzwi. Tak ono wygląda. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych filmów. Na co dzień możecie mnie znaleźć streamując z prawdziwego hideoutu na Twitchu, YouTubie, Mixerze bądź Facebooku. Zapraszam również na moje social media, na Instagram, Twitter bądź Facebook. Szczególnie zainteresowanych Tarkowem zapraszam na naszą akademię trzy b b minus academy kropka com. Tam możecie znaleźć kompendium wiedzy Tarkova. Wszystkie wymienione linki znajdziecie w opisie tego wideo pod filmem. Pozostańcie czujni i do zobaczenia po drugiej stronie.